Cześć, z tej strony Karol, iluzjonista Karol Sanetti i jak co tydzień na tym kanale dzisiaj nowy materiał, w którym pokażę Ci, czy na moich występach w przeszłości zdarzało mi się spotkać duchy. Także zapraszam do oglądania. Zapraszam. Witam, cześć, mogę na ty? Jak masz na imię? Justyna. Czy ty wierzysz w duchy, czy nie?
Nie.
<laughs> Okej. Także ja tutaj mam dla Ciebie eksperyment związany z duchami. Mam tutaj kilka rzeczy, możemy je słyszeć. I prosiłbym, abyś sprawdziła pierwszą butelkę, bardzo dokładnie. Drugą również, wybacz, niestety są puste. Sprawdź je proszę dokładnie, czy nic w środku nie ma, może jedna jest inna, druga jest inna, to bardzo ważne. Wszystko jest ok? Także wybierz sobie dowolną z nich, a drugą daj mi. Trudny wybór, skoro są takie same. Teraz proszę weź dwa kawałki sznurka i też je sprawdź, czy nie mają żadnych magnesów. Może jeden jest inny, drugi jest inny, kto wie. Niektórzy mogą nie wierzyć, widząc po minach. Także sprawdźcie dokładnie. W porządku. Poproszę jeden. Ten. W lewej ręce trzymamy butelkę, w prawej sznurek. Wrzucamy sznurek do butelki. Łapiemy niewidzialnego ducha. Wrzucamy. Ale nie, nie, drodzy goście, kiedy ja tutaj z panią wrzucaliśmy tego ducha, to był taki świetny moment, aby wszyscy z publiczności zrobili taki dźwięk. Takie uuuu. Wszyscy już wiedzą, co robić. Także jeszcze raz, my łapiemy ducha. Przekonywujące. I wrzucamy. Od razu jest atmosfera. I kiedy odwrócimy, to jeszcze oczywiście tak, aby sznureczek nie wypadł. W taki sposób. Tak? Robimy taki gest. I kiedy puścimy prawą dłoń, to duch trzyma sznurek i on nie wypada.
Wypada. Bo mnie nie trzyma.
Ale ja wiem, co niektórzy tutaj myślą. Na przykład tutaj w pierwszym rzędzie panowie myślą, nie dość, że tak świetnie wygląda, to jeszcze robi takie rzeczy. I myśli oczywiście nie o mnie. Natomiast tutaj z tyłu niektórzy widzę, co myślą. Zapewne oni zastanawiają się, że gdybyś wybrała tą butelkę albo ten sznurek, to inaczej by nam ta sztuka wyszła. Bo może ja mam inny zestaw, pomimo że dwa zestawy sprawdziłaś. Także, czy byś chciała wymienić jedną rzecz, dwie rzeczy, a może żadnej?
Nie.
Bo jeszcze raz sprawdźmy ten eksperyment, także może jedną czy nie? Czyli sznurki są nieprawdziwe.
To niech będzie.
Okej. Także butelki nie. Jeszcze jest taka możliwość. <laughs> No dobrze. Także tylko sznurek, czyli sznurek jest nie tak. Także w lewej ręce jest butelka, w prawej sznurek. Wrzucamy sznurek do butelki. Łapiemy przekonywująco ducha. I wrzucamy. I kiedy odwrócimy, zrobimy taki gest, aby duch się zaklimatyzował. I kiedy puścimy, to duch trzyma sznurek i on nie wypada.
Nie umiem
Ale przed chwilą sprawdziłeś dwie butelki, dwa sznurki. To wygląda na coś, co przeczy prawom fizyki, ale ja mam świetny pomysł. Jak ty zabierzesz swojego ducha do domu, odrobinę z nim poćwiczysz, to następnym razem na pewno nam się uda. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Ci się spodobał. I teraz zagadka. Zgadnij, w którym roku było zrealizowane nagranie właśnie z dzisiejszego odcinka. W którym roku był ten występ? Daj znać w komentarzu, który Twoim zdaniem to był rok, a ja za tydzień sprawdzę, komu udało się trafić. Ja myślę, że odrobinę inaczej wyglądałem niż teraz, chociaż troszeczkę, a może tak samo. Także daj znać w komentarzu, jak myślisz, kiedy to było. I na koniec oczywiście zapraszam, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś bądź nie zrobiłaś, do subskrypcji tego kanału, zostawienia dzwoneczka i my widzimy się już za tydzień. Także do zobaczenia.